Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani na jednym z ostatnich vlogów z Polski. Ym, więc mamy sobotę rano, skończyła się impreza, tak? I obudziliśmy się do pięknej pogody. W końcu po naszym tygodniowym pobycie w Polsce mieliśmy ładną pogodę. Nie mogę powiedzieć, że cały czas lało, ale było szaro, buro, zimno i do duszy <laughs> przez większość czasu. Ym, Angielska pogoda stereotypowa z nami przyjechała zdecydowanie. Więc bardzo się ucieszyliśmy, że w końcu mamy pogodę. No szkoda, że to było dwadzieścia cztery godziny przed wylotem, ale postanowiliśmy to wykorzystać. No i od razu już w drodze powrotnej od siostry pojechaliśmy do Starego Zoo, gdzie mieliśmy super frajdę, oglądając różne zwierzaki, chodząc, spacerując z dziećmi, patrząc na ich radość. <laughs> Więc e, było bardzo przyjemnie.
Nie no, pogoda nam się udała. Teraz, nie? W końcu. Hmm?
What is doing?
Look, dziadzia already go.
What is this?
Donkey.
Is it cow?
No, it's donkey. Grey one too. You like it? Do you like it? Yeah? Okay, we can walk to another one.
Not animal.
This is a big, big
I ośle.
donkey. Mm.
And what is this?
Jak długo utrzyma się u babci. <laughs> Armi? Co? And look at me. And dziadzia też. Oh, Anaya, Anaya smile. Yeah.
The eyes.
Yeah. Mm. Widok z okna niesamowity. <laughs> Tata mi
And he's, and he's
Na pniu leży, patrz.
ser.
walking faster.
Yeah, look, this is coming.
Myszach.
No, to a ten podchodzi jeden bliżej.
Fajny.
Tutaj, koło nas. Okej. Papa Dorotka.
And he's five.
Yeah, it is. Like, eh, no, no, you don't have to copy. What? Eh?
Daddy, which white horse?
Yeah, because pony is a small horse. Yeah, he won't have stick on the back, yeah?
W gałąź się wsadziła, żeby się podrapać może.
Ale jakie nieruchome. <laughs> Hmm?
Uh.
Co? Co?
Zoo, yeah, but they will get scary.
Tam drugi, tam drugi jest.
And what
Tam chodzą.
Uh.
is doing?
Look at that!
That's a secret. And you look at that! That's a big turtle.
But not, not scream. They will run away, Arvi, if you scream.
That's a big turtle.
Yeah.
And what is over there?
Really?
Look at that! Look at that turtle!
Mm.
Look at that
Takie małe,
Very small.
turtle!
takie. Chodź, chodź tu do Maja.
O, tu dwie są, pa.
Mama, chodź z tej strony.
Nie wiem, wiem.
Pa, look. Ale śmieszne.
Arvi? Uhu, mama. <laughs>
No idziemy.
Tak, i żyje, pa.
No to. No, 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 no. Ej, ej. Nie drażnij.
Prosimy nie pukać w szybę.
Ej! Gdzie?
No tu.
A tu.
Mom!
Co jest? O. Ale?
Like this?
To na dwór do, do ciepłej.
Ale nie, tego nie kojarzę, powiem wam zostać.
No.
Wtedy byli mniejsi, to też tak nie chodziliśmy.
Co to, co to jest? Co to jest?
E, Common marmoset.
Pomoc. Pomoc może.
Yeah.
Mamy.
Brudne. Albo oparzone.
Nie od markerów. Takie, takie małpiatki trochę, nie? Małpiatki.
O, tam do góry, zobacz.
Mm. Arvi, shh. Look at that. Yeah, they're scratching their puppy, yeah?
Yeah.
Hmm, you like it? Yeah. Okay, let's keep walking. Keep walking.
A, i przeżuwa.
And my no.
And so
No.
no, so what do you want to do?
I want to go.
Yeah, so let's go.
My puppy's falling, Mommy.
Uh,
And we can play on the jungle.
No.
birds are there? No, they are funny. You like them? I take your fingers out.
Not bed.
There are some birds. Let's find out what the name is. You want to find out what the name is? No. <laughs>
Here.
To co robi? Zdjęcie?
Nie. No przecież nie temu martwemu ptaku.
Wake up, Ben.
Tu masz, o.
To jest ładne.
Wake up.
Arvi, look this one. Arvi, look this one.
Na blisko właśnie ten. Nie wystraszy.
Aha, tu jest, jakby patrzy za nimi, oni stoją na tym.
<laughs> Arvi, like it?
No I want? Nie, tak macha głową, że tak. Czarna Góra? A!
O, o.
<laughs> Zobacz, jak Gabi siedzi. Czarna Góra, tik, tik, tik.
Szybko, bo zjeżdżaj, szybko on
Zguje. Happy?
Chodź tu.
Arwi, hello?
Tata teraz to ona. Chodź tu.
No.
A zrobi, chodź.
Arwi się chowa za Anai kapturem, nie? Arwi, Arwi, Enaya, Enaya, where are you? Where are you? I cannot see you. Arwi finger, Arwi finger, where are you? Enaya finger, Enaya finger, where are you? <laughs> Wróciliśmy z palmiarni. Byliśmy na placu zabaw i Enaja wjechała tyłkiem w dwucentymetrową kałużę. I właśnie się rozpłaszczyli i się ukrywają pod kołdrą w oczekiwaniu na ciuchy, które zostały w samochodzie, <laughs> dlatego yy, nie widziałam, znaczy widziałam, że są mokre, ta zjeżdżalnia, ale nie widziałam, że tam jest stojąca woda, taka głęboka. Jak Enaja wjechała w tą zjeżdżalnię, to jak samochód w kałuży, i po bokach wielkie te. Yes, who was there? <laughs> Jak wiecie, ja zawsze próbuję Wam pokazać na społeczności takie filmy poprzednie z tej samej kategorii, więc byliśmy w Starym Zoo też, jak byłam w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i już miałam kanał i chciałam Wam pokazać ten filmik właśnie na społeczności i szukałam te vlogi i okazało się, że nigdzie nie ma tam tego z naszej wizyty filmiku. Wydaje mi się, że to dlatego, że wtedy jeszcze nie pokazywałam swoich rodziców na kanale, tylko pokazywałam siebie, dzieci i męża. Więc pewnie dlatego ten filmik, te, te, te fragmenty się nie ukazały. W każdym bądź razie zobaczcie sobie, jak się zmieniło, zmieniły moje dzieci oraz też park trochę od tamtego czasu, jak byliśmy ostatnio.
Szybko, dziadek, teraz ty. A, zjeżdżam.
Nie doskoczy mu chyba. <laughs>
Bye bye? <laughs> Bye bye? Okay, we're going. What do you want? Where is uh, where is a goat? Arvi, where is goat? Where is goat? No. <laughs> Me? Uh, what else is there, Arvi? Arvi, what is there? Me. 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 What is there?
Powiem Wam, że uwielbiam takie porównania właśnie. W ogóle jak macie ochotę, to zapraszam na playlistę z naszego poprzedniego pobytu w Polsce, w sensie z tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z pierwszego pobytu Enai w Polsce. No, yy, teraz to był trzeci pobyt jej w Polsce, więc yy, wszystkie trzy pobyty Enai w Polsce są na kanale. Zapraszam serdecznie <laughs> do nadrobienia, szczególnie nowym osobom. No bo właśnie mamy trzy tysiące. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, każdy z Was, każdemu z Was, że jesteście tutaj. Bardzo mi miło, że, że subskrybujecie, że oglądacie i że jesteście tutaj ze mną. I niektórzy są właśnie od tamtego czasu, kiedy byliśmy w Polsce ostatnim razem. Dajcie znać, od kiedy jesteście tutaj na kanale i czy oglądacie tak regularnie, czy tylko przelotnie, bo jestem ciekawa. I czy pamiętacie te wspomnienia właśnie z Polski z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jak dzieci jeszcze były dużo mniejsze, szczególnie po Enai to widać. Arvi aż tak bardzo się nie różni, ale widać tę różnicę włosa, że tak powiem. U Enai, u Enai to różnica jest większa, bo jednak wtedy była jeszcze dopiero corocznym dzieckiem, bo jak byliśmy w Polsce, to w ogóle Kanał to mam jeszcze jak Anaja raczkowała, więc wiecie, to bardzo fajnie się wspomina. Ja lubię dawać na społeczność Wam takie filmiki z przeszłości. Dla porównania właśnie na przykład jak jesteśmy w jakimś parku, w którym byliśmy wcześniej, to wspominam Wam często właśnie w społeczności. Daję linka do tego filmiku, jak byliśmy tam poprzednim razem. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Te filmiki troszeczkę odżywają, bo nowe osoby nadrabiają te starsze i dlatego to też kontynuuję, ale dla mnie samej to jest to frajda. Ja często oglądam te filmiki, zanim Wam je, że tak powiem, zasugeruję, bo sama z tego mam po prostu frajdę i lubię wspominać takie rzeczy. Więc tutaj też oczywiście jak byliśmy w tym starym zoo, to pierwsze co zrobiłam po powrocie do domu, to właśnie, a nie, bo był ten, mm, jest tam takie zdjęcie na tym wilku. No i właśnie jak tam byliśmy, to mówię, a musimy sobie zrobić, bo tam były robione właśnie te zdjęcia, jak byliśmy poprzednim razem. To oczywiście jak wróciłam do domu, to od razu jak się połączyłam do internetu, to szukałam zdjęcia z poprzedniej wizyty, jak siedzieliśmy na tym wilku. <laughs> Ona jeszcze sama tam nie siedziała. No i ten, i właśnie wtedy zaczęłam szukać, we którym vlogu to umieściłam i okazało się, że w żadnym, chyba że przeoczyłam może. W każdym bądź razie yy, ja mam frajdę wyszukiwania takich starych zdjęć, jak mi coś się przypomni i próbuję właśnie odzyskać je. Szczególnie nawet takiej ery przedcyfrowej. <laughs> Dlatego tam, jak byłam w Polsce, to porobiłam sobie zdjęcia różnych naszych wspomnień i tak dalej. No, w każdym razie mam nadzieję, Was nie zanudziłam moim filmikiem. Ja wiem, że takie wyjścia no może nie są za ciekawe, ale ja na przykład uwielbiam filmować reakcje moich dzieci na te zwierzęta, czy na tą dżunglę, czy na coś, bo to jest właśnie coś, co mnie bardziej fascynuje niż same te zwierzęta, więc yy, staram się podzielić swoją radością i mam nadzieję, że Wy też to lubicie, dlatego tutaj jesteście. To nie jest żaden serwis informacyjny ani nic takiego. To są vlogi rodzinne, więc właśnie opierają się na tym, że widzicie, jak moje dzieci dorastają, jak nasza rodzina się rozwija. I mam nadzieję, że Wam się to podoba. Jak wspomniałam, to jest przedostatni filmik z Polski, będzie jeszcze jeden i potem już powrót do domu. Niestety wszystko, co dobre, szybko się kończy. Napisałam też na społeczności, że obróbka tych filmików zajmuje mi dłużej niż zwykle, ponieważ nie mam miejsca na telefonie, żeby je obrabiać i często muszę usuwać dużo rzeczy, jak aplikacje, jak Instagram, <laughs> Facebook i wszystko, żeby zwolnić każde minimalną nawet miejsce na telefonie, żeby mogła obrobić filmik, bo to jeszcze musi jakby się drugi raz zapisać, czyli potrzebuję miejsca. No i jeszcze, co ciekawe, to Ja mam wykupioną największą chmurę, tak, dwa T B, ale to tak się wolno mi tam ściąga, że to mi nie pomaga wcale. <laughs> Czy pomaga oczywiście, bo to, yy, mam dużo zdjęć i filmików na telefonie. Nie mo-, nie byłoby to możliwe, gdybym chmury nie miała, ale przy obróbce czasami jak mam za dużo ponagrywane, to tak bywa. <laughs> A ostatnio się troszeczkę tego nazbierało i mam zaległości, dlatego właśnie jak Enaja mi tutaj zasnęła, to postanowiłam nagrać ten monolog, żeby już ten filmik zmontować i puścić go jutro, w sensie w poniedziałek. Mam nadzieję, że mi się uda. <laughs> Czy jest poniedziałek, jak to oglądacie? Dobra, pozdrawiam Wam serdecznie. Mam nadzieję, że nie jest za cicho. Postaram się też nikogo nie obudzić. <laughs> Dobra, to już ostatnie pożegnanie. Pa, pa.